Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny z cyklu materiałów na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego. W dzisiejszym filmie omówimy szczegóły dotyczące największego przetargu w ramach C P K, czyli przetargu na realizację terminala pasażerskiego przyszłego megalotniska w Baranowie. Do udziału w przetargu zgłosiły się polskie, jak i zagraniczne firmy, łącznie pięć konsorcjów. Przetarg wzbudza duże zainteresowanie, ponieważ będzie to milowy krok w kierunku realizacji budowy C P K. Przetarg też przykuwa zainteresowanie firm, gdyż jego wartość wynosi pięć miliardów złotych, a więc jest o co rywalizować. W dzisiejszym filmie poinformuję również o przetargu, który dotyczy systemu obsługi bagażu, co dokładnie zakłada przetarg i jakie są jego szczegóły. O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału w mediach społecznościowych. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu urbanity kropka p l pod tytułem C P K wybiera wykonawcę terminala. W przetargu najwięksi gracze z Polski i Europy. Autorstwa pana Piotra Maślaka. Oraz artykuł na portalu do rzeczy kropka p l pod tytułem Największy przetarg C P K w tym roku. Zapadła decyzja. Autor artykułu nie podpisał się. O inwestycji C P K mówi się od ładnych paru lat. Temat ten urósł w pewnym momencie do największego tematu politycznego w Polsce. Zwolenników C P K jednak było więcej niż przeciwników projektu, a to spowodowało, że przeciwna inwestycji Platforma Obywatelska po objęciu władzy zmieniła zdanie i postanowiła dalej realizować inwestycje C P K. Na kanale znajdziecie wiele materiałów o wielu ważnych aspektach lotniska w Baranowie oraz kolei w ramach C P K. Dzisiaj za bardzo nie będę ich powtarzać, a postaram się w materiale zawrzeć jak najwięcej nowych informacji. Choć pod koniec przypomnę całą ogólną koncepcję C P K. Przejdźmy teraz do najważniejszego przetargu, jaki został ostatnio ogłoszony. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu urbanity kropka p l, realizacja terminala pasażerskiego Centralnego Portu Komunikacyjnego wkracza w decydującą fazę. Do przetargu na realizację jednej z najważniejszych części lotniska zgłosiło się pięć konsorcjów, w skład których wchodzi łącznie szesnaście firm budowlanych z Polski i zagranicy. To największe postępowanie przetargowe C P K w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, o wartości przekraczającej pięć miliardów złotych. Jak dalej informuje portal urbanity kropka p l, postępowanie dotyczy wyboru generalnego wykonawcy terminala pasażerskiego, który stanie się centralnym elementem nowego lotniska. Po weryfikacji formalnej zgłoszeń spółka C P K zaprosi wykonawców do dialogu konkurencyjnego. Kolejnym etapem będzie złożenie ofert, na podstawie których wyłoniony zostanie główny wykonawca projektu. Jak czytamy w źródle, wszystkie konsorcja, które złożyły wnioski o dopuszczenie do dialogu, mają w swoim składzie polskie spółki wykonawcze. Łącznie uczestniczy w nich czternaście krajowych podmiotów.
Jak zaznacza zarząd C P K, udział rodzimych firm ma istotne znaczenie dla krajowej gospodarki i rynku pracy. A jakie konsorcja i firmy ubiegają się o udział w przetargu? Jak czytamy na portalu urbanity kropka p l, o udział w przetargu ubiegają się następujące konsorcja: Mirbud S A, Polimex Mostostal, Budimex S A wspólnie z firmą Strabag, następną firmą jest firma N D I S A oraz P O R S A z korporacją budowlaną Doraco. A jak ma wyglądać terminal pasażerski, którego dotyczy postępowanie przetargowe? Cały terminal pasażerski lotniska będzie miał czterysta pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Cała bryła skupiona będzie wokół centrum przesiadkowego, łączącego kolej, lotnisko i dworzec autobusowy, z którego odchodzić będą pirsy, czyli ramiona prowadzące do konkretnych bramek. Na początku powstanie pirs północny, przeznaczony dla lotów dalekodystansowych, oraz dwa pirsy centralne, które obsługiwać będą wymiennie loty do strefy Schengen i non-Schengen. W sumie znajdzie się tam sto czterdzieści stanowisk odprawy biletowo-bagażowej, z możliwością szybkiego powiększenia do stu siedemdziesięciu. Jak podaje C P K, na godzinę będzie można obsługiwać około jedenastu tysięcy pasażerów. Widoczny na wizualizacji układ lotniska to wizja przyszłości. W pierwszym etapie powstaną trzy ramiona zwane pirsami, ale architekci przygotowują dokumentację dla trzech kolejnych. Całe lotnisko będzie mogło być modułowo rozbudowywane, w zależności od potrzeb i prognoz ruchu lotniczego. Jak podaje portal urbanity kropka p l, podpisanie umowy z wykonawcą planowane jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. W tym samym czasie ruszy budowa fundamentów, tak zwane palowanie, a zasadnicze prace konstrukcyjne mają potrwać do końca dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Zakończenie inwestycji i otwarcie terminala przewidziano na dwa tysiące trzydziesty drugi rok, równolegle z uruchomieniem pierwszego odcinka kolei dużych prędkości Warszawa-Łódź. Warto jeszcze zapoznać Państwa z informacjami na temat już rozstrzygniętego przetargu, który dotyczył systemu obsługi bagażu. Jak informuje portal money kropka p l, system obsługi bagażu, w skrócie B H S, to serce każdego portu lotniczego. Spółka C P K rozstrzygnęła przetarg. W Centralnym Porcie Komunikacyjnym w Baranowie zaprojektuje go, a także dostarczy, zamontuje, uruchomi i jeszcze potem będzie go serwisować firma Vanderlande Logistic. Wartość kontraktu to sto piętnaście milionów euro. Jak dalej informuje portal money kropka p l. Jak podkreśliła spółka C P K, system obsługi bagażu będzie zajmował w budynku terminala pasażerskiego powierzchnię około osiemdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Szacowana długość taśmociągów służących do transportu bagażu to ponad szesnaście kilometrów.
B H S dla lotniska C P K będzie bazował na technologii I K S, Individual Carrier System, który to system polega na transportowaniu bagażu w pojemnikach. Według C P K pozwala to na pełne śledzenie i sortowanie bagażu, zmniejsza ryzyko jego uszkodzenia oraz umożliwia modułową rozbudowę w zależności od tempa wzrostu ruchu lotniczego i potrzeb rozwijającego się terminala. A gdzie C P K powstanie oraz jaką ilość pasażerów będzie mógł przyjąć? Lotnisko C P K będzie położone między Warszawą a Łodzią, około trzydzieści siedem kilometrów od zachodniej granicy stolicy. Sama część lotniskowa zajmie obszar około trzech tysięcy hektarów na terenie gmin Baranów, Teresin i Wiskitki. C P K ma być centralnym lotniskiem dla Polski, które przejmie większość ruchu z warszawskiego lotniska Chopina. Oprócz lotniska powstanie także węzeł kolejowy oraz umożliwiająca dojazd infrastruktura drogowa. Bardzo ciekawe informacje czytamy w źródle. Co ważne, budowa C P K będzie etapowana. W pierwszej kolejności do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku powstać ma lotnisko, które będzie mogło obsłużyć około trzydziestu dwóch milionów pasażerów. Dla porównania w tym roku lotnisko Chopina obsłuży ponad dwadzieścia milionów podróżujących. Zobaczymy, jaki będzie dalszy przebieg prowadzonych przetargów. Osobiście mam wątpliwości, czy pierwszy etap budowy lotniska zostanie zakończony do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Mimo wszystko mam nadzieję, że to ja się mylę i inwestycja powstanie zgodnie z obowiązującymi terminami. Ciekawą sprawą związaną z C P K jest realizacja kolei Warszawa C P K Łódź i budowa najdłuższego tunelu kolejowego w Polsce. A tunel ten powstanie w Warszawie. Na kanale znajdziecie o nim materiał. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat aktualnych przetargów i harmonogramu pracy w ramach C P K. Uda się to dowieść do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez subskrypcji. A chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.